Witam na kanale. Dzisiaj mamy super linię i gwiezdną kasę. Może niestandardowo od gwiezdnej kasy zacznę, przedostatni numerek. I szukamy podkowy, serce albo dwadzieścia pięć lat. Nuta, łódź, astronauta, maska, karo, dzwon, muffin, zamek, szalik, klaps, trefl, pizza, aparat, cytryna, palma, luneta, gitara, śliwka, kawa, planeta, pszczoła, kolczyki, mikrofon. O, jest podkowa, proszę. Bęben, kompas, parasol, zegar, diament i burger. Bonus. Księżyc, a z podkowa co nam daje? Zwrocik, trzy dyszki. No, ale jest już fajnie. G G. Trzy razy G. Także już nam się ta droższa zwróciła, że możemy sobie coś dołożyć w super liniach. No i co będziemy tu szukać? Księżyc i diament. Tu jest księżyc. Tutaj. Tu. I wsio. No to kolejna czapka i gwiazda. Tu mamy czapkę. Tu mamy czapkę. Tu jest czapka. I tu. Gwiazdy nie dali. Podkowa i piłka. Jest piłka. I jest podkowa. Balony i korona.
Balony i korona, korona, korona z balonami. Tu jeszcze korona, tu balony. No i kolejny rower, lody. Rower i lody. Tu mamy rower. Tu jest rower, tu jest rower. I tu są lody. To kolejne kości i motyl. Tu jest motyl. Tu mamy kości, motyl i motyl. Tu cytryna i rolki. Tu jest cytryna. Tu, tu, tu. Rolków nie ma. Słońce i okular. Okular, słońce, okular. No ładnie się czyści. Klucz i sakwa. Klucz i sakwa i wsio. Leżak, tęcza by zrobiły robotę. Słoni biedronka, biedronka, biedronka. No i ostatnie ptak i łódź, no ale nie będzie. Pustostan. Z numerkiem pierwszym. No niestety nie wyszło. Także nie ma co się martwić. Tu mamy pustaka, ale za to w gwiezdnej kasie trzy dyszki. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam.